Cześć, witajcie w trzydziestym piątym odcinku przygód Henryka Rdzawego. Dzisiaj ruszamy na dalszy podbój Ligi Francuskiej. No a przede wszystkim ten odcinek rozpoczynamy od kolejnego starcia w Pucharze Francji, tym razem z niełatwym przeciwnikiem, no bo przecież kalendarz nie może być miły, sympatyczny i jakże wyrozumiały dla niektórych wylewów Marsylii, więc na dzień dobry przywitamy się meczem z Monako. Nowością, jeśli chodzi o starcie Marsylia-Monako, będzie fakt, że Henryk Rdzawy zmierzy się z tą drużyną po raz pierwszy, no bo nie zapominajmy, w międzyczasie wziął sobie wolne, aby nadrobić pewne platformy streamingowe. Tak czy owak, ćwierćfinał tuż przed nami. Zobaczymy, jak poradzi sobie Marsylia z drugą drużyną ligi, no bo zawsze mogło być gorzej i mogło wpaść P S G. Na szczęście algorytm F C dwadzieścia cztery jeszcze nie wpadł na taką karę dla drużyny Henryka, w związku z czym zmierzymy się z tym łagodniejszym wymiarem kary. Na tym etapie niespodzianek brak, Henryk Rdzawy w wyjściowej jedenastce. Przenosimy się zatem na stadion Monako. O, ale za to Badiashile czymś musiał zaimponować trenerowi, ponieważ w końcu, po nie wiem jak długim czasie, ale znalazł się w wyjściowej jedenastce i nie będzie musiał grać jako boczny obrońca, a będzie zatem dominował na swojej nominalnej pozycji. Balogun w polu karnym uderza w Badiashile, Badiashile teraz jeszcze sztuczka techniczna w powietrzu, zaimponował upadkiem na plecy. Jeszcze jedna dobitka w międzyczasie przez Ramseya wykonana, ale zostało to zblokowane przez Mbebe. Czy jakkolwiek nazywa się ten obrońca, w każdym razie A S Monaco wciąż dominuje na boisku, a mamy już piętnaście minut za nami i póki co nie widać szans na to, aby Marsylia odpowiedziała ogniem. Henryk otrzymuje doskonałe podanie i ma przed sobą w zasadzie tylko bramkarza, wpada w pole karne, lewa noga, strzał, ale golkiper Monaco bez problemu radzi sobie z tym prostym poniekąd uderzeniem Henryka Rdzawego. Samoocena golkipera po tej interwencji z pewnością wzrosła do wielkości Monteverest. Natomiast Henryk Rdzawy doskonale wiemy, że kryje swoją prawdziwą moc uderzenia w prawej nodze i miejmy nadzieję, że za chwilę będzie w stanie pokazać to wszystkim, zdobywając bramkę. Tymczasem jeszcze będzie mógł zasłynąć uderzeniem z głowy, tak też robi bramkarz z problemami, jak widzimy, ale jednak mimo wszystko piłka nie znalazła drogi do bramki. Czyli ta prawdziwa moc z bańki również gdzieś odeszła. Miejmy nadzieję, że wszystko skumuluje się autentycznie w prawej nodze, bo jeśli nie, to A S Monaco ma w tej chwili sprawę prostą, bo w defensywie nie będzie potrzebowała ani jednego zawodnika. Lirola prostopadłe zagranie do Henryka. Henryk nie jest natomiast tak szybki, wjeżdża wślizgiem, ścina jednego z obrońców, ale na szczęście w tym meczu sędzia jest niewidomy. No i co tu dużo mówić, zamiast dać kartkę Henrykowi, po prostu puścił grę. Teraz Henryk jeszcze czaruje sztuczkami technicznymi, wbiega w pole karne, strzela, ale wprost w nogi obrońcy. Jak widać, ślepota przechodzi z sędziego na zawodników. Henryk tym dośrodkowaniem naraził Marsylię na szybką kontrę, chociaż patrząc na przebieg myślowy golkipera drużyny przeciwnej, no to tak nie jest. Mbemba zagrywa do Henryka. Henryk natomiast nic nie robi sobie z przeciwników, wbiega między kolejnych dwóch, jest w polu karnym, oddaje strzał, no i jakimś cudem w pięćdziesiątej drugiej minucie udaje mu się zdobyć bramkę numer jeden, otwierającą wynik tego spotkania. Dlaczego natomiast cudem? A bo miałem wrażenie, że piłka delikatnie rzecz ujmując przeniknęła przez jednego z defensorów Monako. Oczywiście wszystko za chwilę zobaczymy na powtórce, ponieważ Heniek już po raz kolejny groźnie wpada w pole karne, oddaje strzał, no i teoretycznie piłka tuż przed defensorem, czyli jednak bez cudu, ale wpada do bramki. Trener zdaje się krzyczeć, co wy gamonie robicie, po co strzelacie bramki, nie możemy się denerwować meczami pucharowymi, skupmy się na lidze, ale Henryk Rdzawy oddał strzał, no i mówiąc krótko, jest już delikatnie zbyt późno. Wracając jednak do poczynań Polaka, zdobywa on czwartą bramkę w tych rozgrywkach pucharowych. Trincao z podaniem do Henryka. Henryk odpychając się od przeciwnika zagrywa prostopadle do Rongiera. Ten ma przed sobą tylko bramkarza, ale pomocnik z jakiegoś powodu postanowił zatrzymać się z piłką. Teraz Trincao dośrodkowywał jeszcze na Henryka, ale mówiąc wprost, nie wyszło mu to najlepiej. Nie wiem, dlaczego Rongier zachował się tak, a nie inaczej. Można było prowadzić dwa do zera, można było uspokoić grę, ale ewidentnie widać tutaj zasługi trenera Marsylii, który sugerował, że i tak bramka Henryka to jedna za dużo. Jeszcze elementy Jeziora Łabędziego i błąd defensora Monako. I teraz Singo oblany zimnym potem albo jeszcze czym innym, ponieważ Henryk pędził wprost na niego i nie zamierzał hamować, a wszyscy wiemy, czym może skończyć się starcie masowe z Henrykiem. Ostatecznie jednak Monako wychodzi obronną ręką spod własnego pola karnego pomimo tylu błędów i dosłownie za chwilę sędzia prawdopodobnie zakończy nam to spotkanie, ponieważ i tak, i tak minął już doliczony czas gry, chociaż jeszcze Monako nadąża z akcją w przeciwieństwie do operatora kamery. Piłka gdzieś tam w lewym narożniku, nie wiadomo zbytnio co z nią się dzieje, ale zamiast końca meczu będziemy jeszcze mieli rzut rożny dla Monako. Jak widzimy, koledzy z jakiegoś powodu leją w tej chwili swojego kolegę z obrony. I jeszcze w głowę dostał na dodatek. No ale niestety nie dowiemy się do końca dlaczego, ponieważ operator, jak już wcześniej wspominałem, był skupiony na zupełnie innych rzeczach. Badiashile niby skutecznie, ale jednak z błędami jeszcze Monako w samej końcówce, pomimo tego, że już trzy minuty poza doliczonym czasem gry. Ale chyba właśnie teraz to przejęcie piłki zakończy to spotkanie. Tak też się dzieje, sędzia gwiżdże po raz ostatni. No dobrze, że chociaż na sam koniec cokolwiek zauważył, bo w przeciwnym razie mogliby jeszcze grać do następnego dnia. Widziany na ekranie Henryk Rdzawy po raz kolejny zapewnił Marsylii awans do kolejnej fazy Pucharu Francji. A po meczu pucharowym wcale nie prostsze zadanie przed drużyną Marsylii, bowiem w lidze francuskiej przyjdzie jej się teraz zmierzyć z trzecią drużyną w postaci Lens. Jak widzimy, Olympique Marsylia póki co na czwartej lokacie, ale ma za to raptem jeden punkt przewagi nad piątą, szóstą i siódmą drużyną ligi. Można zatem powiedzieć, że delikatne potknięcie sprawi, że Marsylia spadnie na siódmą lokatę, ale wszyscy doskonale wiemy, że delikatnych potknięć Marsylia nie zalicza i jak już naprawdę się potknie, to zatrzęsie się przynajmniej pół globu i nie chodzi tutaj o to, że to Heniek upadnie na murawę. Dla pewności jeszcze sprawdziliśmy, czy Henryk za to, że strzelił bramkę Monako, wystąpi w wyjściowej jedenastce. Okazuje się, że trener i tak nie miał wyjścia, Polaka wystawić musiał, w związku z czym przenosimy się na murawę.
Frankowski pędzi lewym skrzydłem, jest na wysokości pola karnego, zagrywa do Brobeja, ten oddaje strzał, no i Di Gregorio z poświęceniem, bowiem można tutaj mówić nie wiem czy o pocałunku, ale na pewno o mocnym przytuleniu się ze słupkiem. Ale gdyby nie to poświęcenie, to właśnie przed chwilą oglądalibyśmy bramkę numer jeden dla rywali Marsylii. Tymczasem jeszcze dośrodkowanie w pole karne, tym razem już Badiashile czyści, jeszcze Sabre wybija, ale robi to na tyle nieudacznie, że Lens wciąż przy piłce. Kamara zagrywa do Brobeja i w tym momencie dopiero Chilwell musiał wkroczyć, aby piłkę przekazać w partie ofensywne. Vitinha dostaje piłkę, zagrywa do Henryka. Henryk świetnie mija jednego z obrońców, wbiega w pole karne, oddaje strzał, ale piłka uderza w poprzeczkę. Jeszcze Vitinha próbował dobić, nie trafił i teraz dobija. Ale niestety jego strzał mało miał wspólnego z celnością. No Henryk ewidentnie nie dogadał się tutaj z poprzeczką, ta miała mu pomóc, a wyszło zgoła inaczej. Nie będziemy już wspominać oczywiście o Vitinhi, który nie próbował dogadać się chyba nawet z futbolówką, jeśli chodzi o celność strzału. No i wciąż zero do zera, ale było przynajmniej blisko, aby coś w tym meczu w końcu zmienić. Henryk tym razem w roli sprintera odgrywa do Vitinhi. Vitinha zostawia piłkę Polakowi. Henryk teraz do Bentancura. Bentancur do Vitinhi. Vitinha w polu karnym oddaje strzał po rękach bramkarza. No i futbolówka w końcu ląduje w siatce. Naprawił swój błąd przy dobitce z główki i tym razem w końcu trafił w bramkę. Tym razem Marsylia nie kazała czekać swoim fanom do drugiej połowy, zdobywa bramkę w pierwszej i jak widzimy tłum po prostu oszalał. Zdenerwowany golkiper drużyny przeciwnej, ale nie ma co się dziwić, bowiem Lens przez dłuższy okres czasu tego meczu generalnie dominowało na boisku, a tutaj nagle nic tego nizowego. Vitinha, który delikatnie rzecz ujmując, no nie był w stanie celnie strzelić przez ostatnie pół godziny, w końcu umieszcza piłkę w siatce. Co prawda wszyscy cieszyliby się jeszcze bardziej, gdyby był to Henryk, ale nie zapominajmy o tym, że inni zawodnicy w Marsylii również teoretycznie grają na pozycjach ofensywnych. Vitinha odnotowuje szóste trafienie w tym sezonie i być może kiedyś włączy się do walki z Mbappé. Felipe Anderson na skrzydle bez problemu poradził sobie z Chilwellem, teraz na wysokości pola karnego dośrodkowuje na Zakariana, a ten bez problemu również w czterdziestej dziewiątej minucie doprowadza do remisu w pojedynku z Marsylią. No ewidentnie widać, że w trakcie przerwy doszło do narady plemiennej w barwach Lens, no i to zaowocowało przepiękną, szybką, dynamiczną akcją drużyny przeciwnej. No i Marsylia z prowadzenia na razie musi przestać się cieszyć, no bo mamy remis. Gdyby tak zacząć prowadzić plebiscyt na najładniejszą bramkę, jaką zdołał Di Gregorio wpuścić w tym sezonie, to z pewnością ta wylądowałaby bardzo wysoko. Diouf z futbolówką bez problemu mija jednego z zawodników, Brobbey natomiast odpycha obrońcę, oddaje strzał, no i Di Gregorio można powiedzieć, że dosłownie tipsami obronił to uderzenie. Mogło być dwa do jednego dla Lens, szczęśliwie nadal jeden do jednego tylko i wyłącznie dlatego, że bramkarz nie skapitulował i nie poszedł na przykład na hot doga.
Henryk pędzi bardzo agresywnie, ale sędzia, widząc tę determinację w oczach Polaka, skończył mecz. Niestety dziś Marsylia nie była w stanie udowodnić swojej wyższości nad rywalem, który plasuje się o jedną lokatę wyżej w lidze francuskiej. Co więcej, jest to pierwszy z od niepamiętnego czasu mecz, w którym Henryk Rdzawy nie zdobył bramki. Co więcej, ten remis sprawił, że niestety Olympique Marsylia musiała oddać czwartą lokatę Stade Reims. A przed nami z kolei kolejne starcie w lidze francuskiej, tym razem Lorient, zajmujące obecnie dziewiątą lokatę, będzie próbowało Marsylię pozbawić top pięć. Nam pozostaje jedynie mieć nadzieję, że Henryk Rdzawy odnajdzie się w tym meczu i tym razem już bramkę zdobędzie. Marsylia tym razem w roli faworyta, no bo mimo wszystko pięć jest trochę wyżej w lokatach niż dziewięć, ale jak to będzie naprawdę zobaczymy, bowiem wylewy i tak o sobie czasem dają znać. Henryk Rdzawy oczywiście nie ma wyjścia i wystąpi w wyjściowej jedenastce, my zatem przenosimy się na boisko. Ronzier jak nie Ronzier zagalopował się z piłką teraz górą, zagrywa do Henryka, Henryk bez problemu radzi sobie przy przyjęciu piłki i decyduje się na strzał z dalekiej odległości. No i sobie strzelił, piłka sobie poleciała, ale nie miało to nic wspólnego z zagrożeniem bramki, no bo futbolówką minął możliwość zdobycia gola o przynajmniej lata świetlne. Henryk zdecydował się zagrać daleko w kierunku Vitini, co ciekawe zrobił to celnie, a nie rozwijaliśmy mu specjalnie umiejętności dalekich podań. Teraz świetne zagranie do Heńka, ten w polu karnym, finezyjne uderzenie, no i tutaj golkiper Lorient mógł co najwyżej popatrzeć, jak piłka tym razem mija jego, a nie słupek i wpada do bramki. Jak widzimy, polski napastnik potrzebował tylko jednego meczu przerwy, aby wrócić do strzelania goli. Nie wiem za bardzo też, o co chodzi fanom Marsylii, ponieważ ostatnimi czasy, nieważne kto strzeli bramkę, cieszą się dosłownie tak, jakby byli uczestnikami Małpiego Gaju. Ale z drugiej strony możemy połączyć kropki Małpi Gaj, goryl na boisku, to wszystko w jakiś sposób się łączy i tworzy logiczną całość. Tak czy owak, dwudziesta siódma minuta to prowadzenie Marsylii jeden do zera, a Henryk Rdzawy tym sposobem stał się autorem czternastego trafienia w tym sezonie i pomimo kontuzji, jakiej się nawabił, wciąż goni Mbappé. Harris pędzi, operator nieco zasnął, ale ostatecznie futbolówką Dienga. Teraz Harris oddaje strzał, no i Di Gregorio można powiedzieć, że znów ratuje Marsylię z opresji, ponieważ dosłownie po wznowieniu gry od środka boiska praktycznie można było już podziwiać remis w tym spotkaniu. Nie wiem, jak zrobił to trener Marsylii, ale w jakiś sposób udało się sprząc formę Henryka w ataku i Di Gregorio w obronie, bo inaczej byłoby naprawdę cienko, albo wpadałoby mnóstwo bramek dla Marsylii, albo wpadałoby mnóstwo bramek Marsylii. Teraz jeszcze Henryk pokazuje, że w formie strzeleckiej jest niezłej, ale i w obronie również sobie radzi i tym sposobem no prawie, że udało się zażegnać niebezpieczeństwo pod polem karnym Marsylii. Głęboko wierzę, że gdzieś w tym narożniku jakaś akcja się toczy, ale ciężko powiedzieć, bowiem operator nie raczył pokazać tego, gdzie jest futbolówka i co się z nią dzieje. Jeszcze Diarra w polu karnym, ale ostatecznie defensywa Marsylii w końcu pozbywa się intruzów ze swojego pola karnego.
Henryk tym razem zastępuje Mitomę, dośrodkowanie w pole karne do nikogo, no bo nikt oczywiście za tempem Henryka nie nadążył. Jeszcze zgranie główką teraz Mitoma w polu karnym do Trincao, Trincao do Mitomy, Mitoma do Henryka. No tyle podań, że aż ja się pogubiłem i nie ma co się dziwić, że nic z tej akcji nie wyszło, bowiem strzał był już w takim momencie, że defensywa powiedzmy, że w miarę ogarnęła, że zaraz padnie uderzenie. Trincao to mógł strzelać tam przynajmniej ze dwa razy, Mitoma z raz, a i tak i tak nikt nie chciał wziąć na siebie odpowiedzialności uszkodzenia ewentualnego oczywiście dłoni bramkarza drużyny przeciwnej. Mamy nadal jeden do zera, a mogło być już dwa. Vitinha główką zgrywa do Henryka. Henryk nie chce się rozpędzać, czeka na Trincao, prostopadłe zagranie do niego na wybieg, ale jak widzimy skrzydłowemu niekoniecznie się spieszy. Teraz Henryk prosił o podanie, Trincao generalnie rzecz ujmując kolokwialnie olał prośbę Polaka i teraz już raczej po ptakach, co zresztą mogliśmy zaobserwować na załączonym obrazku. Szkoda, była znów szansa na drugą bramkę, ale niestety nic z tego, tym razem bowiem Trincao poczuł się jak czołowy drybler swojego zespołu. Piłka już ustawiona w narożniku, dośrodkowanie daleko na Kondogbie. Dieng natomiast futbolówkę wybija, teraz Mbemba jeszcze z piłką, zagranie do Mitomy. Mitoma trzeźwo do Trincao, Trincao do Heńka. Heniek o dziwo pokonuje bramkarza, pomimo tego, że nieczysto trafił w piłkę, a potem nieczysto trafił w bramkarza, ale ostatecznie piłka ląduje w bramce, a to z kolei sprawia, że Marsylia podwaja swoje prowadzenie. No i teraz na tablicy wyników dwa do zera. Zwróćmy uwagę, Trincao świetnie, tym razem niesamolubnie do Heńka. Heniek natomiast niepewnie, ale jednak celnie. Futbolówka jeszcze po uderzeniu w międzyczasie odbiła się od kolan defensora, następnie od nóg golkipera i dopiero wtedy z malusieńką prędkością wtoczyła się do bramki. Nie jest to istotne, z jaką prędkością wpadła, nie jest to istotne, ilu piłkarzy wcześniej dotknęło futbolówki, bowiem bramka zaliczona jest na konto Polaka, a to oznacza, że Polak dziś już z dwiema bramkami i wciąż, jak wiemy doskonale, zbliża się do Mbappé. Diarra na wysokości pola karnego też bez problemu radzi sobie z Chilwellem. Sylla w tej chwili do Dienga. Dieng myli jednego z defensorów, wbiega w pole karne, oddaje strzał, chociaż nawet nie jestem pewien, czy wbiegł w to pole karne, ale najważniejszym faktem jest to, że na początku doliczonego czasu gry udaje mu się zdobyć bramkę kontaktową dla Lorient, co oznacza, że jeszcze znając oczywiście sędziów w F C dwadzieścia cztery, przynajmniej pięć, a jak nie sześć minut grania i jeżeli dojdzie do wylewu, a do niego dojść w każdej chwili może, to jeszcze to spotkanie zakończy się remisem. Póki co najważniejsze, że Henryk zdobył dwie bramki, bo dzięki temu to trafienie niewiele zmienia w kontekście zdobycia trzech punktów przez Marsylię, ale jak widzimy dziewięć bramek na koncie Dienga wygląda równie imponująco, co jeszcze jedna straty do Marsylii. Futbolówka ustawiona już na środku boiska, Henryk podaje do Bentancura, ale jednak sędzia o dziwo stwierdził, że wystarczy tego strzelania w tym meczu. Trzy bramki mogli zobaczyć kibice obu stron i to wystarczająca rekompensata za koszt biletu. Henryk Rdzawy, jak widzimy, w tej chwili odbiera podziękowanie od wszystkich zawodników, no bo dzięki niemu Marsylia znów zdobywa trzy punkty, A Henryk Rdzawy będzie na ustach wszystkich, łącznie z dziennikarzami, no bo przypomnijmy, że pomału zbliżamy się do końca miesiąca i w końcu być może w tej lidze francuskiej uda się naszemu polskiemu snajperowi zgarnąć tytuł zawodnika miesiąca. A póki co, jak widzimy, udało mu się zdobyć tytuł zawodnika meczu, no ale nie ma co się dziwić, dwie bramki i niemalże bezbłędna gra w dzisiejszym spotkaniu musiała tym zaowocować. Dobre zwycięstwo Marsylii natomiast nie wpłynęło na chwilę obecną na awans w tabeli ligowej, no i niestety zawodnicy drużyny Henryka Rdzawego wciąż utrzymują się na piątej lokacie Ligi Francuskiej z dwoma punktami przewagi nad szóstym miejscem. Ale jako że wpadło nam parę punktów umiejętności, a bramki Henryk strzelił dwie, no to oczywiście nie pogardzimy i użyjemy ich na rozwój odpowiednich atrybutów. W tym wypadku popracujemy nieco nad skocznością Henryka, ponieważ pomimo tego, że ma on dwa metry wzrostu, to wciąż grawitacja nie należy do jego sprzymierzeńców. A żeby tak się stało, musimy przejść do zakładki fizyczne, a tam już z całą pewnością znajdziemy coś takiego jak skoczność i agresja. No i oczywiście tą umiejętność, a w zasadzie te umiejętności rozwiniemy polskiemu napastnikowi. Powinien on teraz przynajmniej głową doskakiwać do rąk bramkarza. A że na przykładzie dzisiejszego odcinka sędzia był nieco ślepy, więc i nieco agresji również Polakowi nie zaszkodzi, no bo co to za Polak, który agresywny zbytnio nie jest. I teraz, gdy wszystkie formalności jakimś cudem udało nam się załatwić, docieramy do końca dzisiejszego odcinka. Jeżeli ten epizod Wam się podobał, koniecznie zostawcie po sobie łapkę w górę. Standardowo, jak zawsze, zachęcam do pozostawienia komentarzy pod tym odcinkiem, a jeżeli jeszcze tego nie robicie, a jesteście ciekawi, czy Henryk Rdzawy przybliży się do Mbappé, jeśli chodzi o bramki, ponieważ na chwilę obecną traci ich pięć, koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, aby nie przegapić kolejnego odcinka i kolejnych bramek Henryka Rdzawego. To tyle ode mnie na dziś, trzymajcie się ciepło i zdrowo i do usłyszenia niebawem. Cześć!